Siema, z tej strony Dadziu. Chciałem was zaprosić na serwer watermc.eu. Jest to serwer wojen gildii, gdzie nie musisz spędzać całej doby na wykopanie sprzętu do bitki. Serwer startuje 14 lipca w piątek o godzinie 19:00. No i co? Widzimy się na starcie. Miejmy nadzieję, że się nie spotkamy, bo dostaniecie szybki wpierdol, a warto grać. No i zapraszam was do oglądania filmiku. Yo!
Kongo na nasz
Ten filmik.
Reset rankingu to jest po prostu cudo, nie?
Ej, bo masz to, bo ja z niego złapałem, patrz to, buty 26, chodź tu, Kajo, ja ci to dam.
pada.
No daj.
Buty 26 na pewno z niego złapałem.
Ej, ktoś tam do niego wchodzi.
Dobra, ja ci coś dam potem najwyżej.
Co to jest? A, drzwi.
Ej,
Spodnie Mandaloriana, chcesz to?
Nie, to sobie weź, bo to będzie dobre.
Ej.
Dobra, już bij go.
Ja chcę coś z niego, bo ja go tutaj właśnie brałem.
Polizał.
Brawo.
Mierz 29.
O kurwa, tu force.
Rudy, czemu cię nie ma w klanie?
O ja pierdolę. Pierdolę.
Jakim prawem ten ziomek?
Nie wiem, tu force jest kurwa. On jest jakiś pojebany. Naprawdę, on tyle bije. Rycuś mi tyle nie bije, kurwa, co ten tu force.
No ale mamy to samo co on, no.
No właśnie.
Jaki ty masz mieczyk dla mnie?
Buty mu pada.
Tak, to chyba. Ej, Kajetan, a ty nie masz kurwa żadnego kijka ani nic?
Co to jody?
Ej, to jakieś ziółko jest.
O. To.
Dawajcie go, może.
Czekaj,
Padł. Mam miecz 26. 3, 3, 3, 3. Leć coś.
Brawo.
Kurwa, ej, nie ma PvP?
Dobra, chyba GG.
Nie ma.
Jest.
Dobra, dobra, dajcie rydzio.
<laughs> Po jednym to te... Ale dobry jest. Zamiast próbować uciec, to tam... Draż to fuckery.
Go tam. Ej, moja teoria jest taka, że on może mieć autototem.
Żeby nie wyszedł. Ej,
Minus 300 dajcie mu, żeby się popłakał.
Bij go, dacie ciągle z miecza.
ale on ma wyjebane.
Bij go z miecza.
Ja go trzeba knokać dalej.
Knock, knock, knock.
Buty mu sypią, buty mu sypią.
Jak mu jebnie bania, to on padnie, więc trzeba po prostu dalej wyjebać.
Żeby nie uciekł, żeby nie uciekł. No i chuj.
Nie, on was...
Nie.
Nie!
Jest.
Po kolei, po kolei, po kolei.
Proszę.
No i chuj chyba. Ja wskakuję, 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 róbcie klatkę.
Kusza, kusza.
Masz, masz, masz.
Idealnie, idealnie na kratkę.
Dobra. Tu, ale tu jeszcze, na dole jest.
Tu jeszcze.
Dobra.
Ta jest!
Wyszedł, wychodzi, wychodzi, wychodzi dołem jakoś.
Masz, masz zamurowane.
Nie mam kilofa. Ej,
Nie, dawaj, Dadziu!
mam go, mam go.
Ale Dadziu trolujesz.
Dobrze, dziadek!
Jest jedna kratka, nie? Wytorsko, wytorsko.
Polizał.
Jest!
Nice.
Plus 103.